Usiądźmy na chwilę. Kochani parafianie, tak w takiej garstce, ale też zwracam się do tych wszystkich, którzy w domach przebywają, w swoich domowych kościołach, aby uczestniczyć w tej liturgii mszy świętej. Chciałbym na początku zaproponować wam pewne opowiadanie. Z taką mam nadzieję, że może ktoś odkryje jakiś talent literacki i będzie, no, może jakiś konkurs byśmy ogłosili, obiecuję, że jakieś nagrody ufunduję, ale jestem bardzo ciekawy, czy ktoś chciałby w jakiś sposób no, wejść i w ten konkurs, a na konkurs literacki. Ja nie mam zdolności literackich, ale chciałbym zaproponować wam pewną historię. Można by było ją nazwać Złudzenia ziarnka pszenicy. Tę historię znalazłem w takiej przepięknej książce takiego francuskiego teologa François Varillona Radość wiary, radość życia. I chciałbym tę historię przytoczyć. Może będzie dla kogoś jakąś inspiracją literacką, a może dla dzieci będzie też jakimś motywem do jakiegoś konkursu plastycznego. Bardzo serdecznie zachęcam. Posłuchajcie. Ziarnko pszenicy doskonale się miewa na strychu. Żadnej cieknącej rynny, żadnej wilgoci. Koledzy z kopca są bardzo mili, nie ma kłótni, jednym słowem jest wspaniale. Pozwólcie, że nazwę to małym szczęściem ziarnka pszenicy na strychu. Odnieśmy ten przykład do naszego życia. Szczęście ludzkie uczciwie zdobyte, pieniądze, osiągnięcia w interesach, zdrowie i tak dalej. Oczywiście nie powinniśmy gardzić ludzkim szczęściem. Życzę wam wszystkim, byście zaznali szczęścia ziarnka pszenicy na strychu. Jednakowoż małe jest to szczęście wobec tego, czym stać się mamy na całą wieczność. Wyobrażam sobie, że nasze ziarnko jest bardzo pobożne i dziękuję Bogu. Panie, dziękuję Ci za to wszystko, co mi dajesz, za to szczęście, które sprawia, że jest mi tak dobrze na strychu. Pragnę, żeby to trwało zawsze.
Ma rację, że dziękuję Bogu. Tylko uwaga. Źle by było, gdyby ziarnko zwracało się do takiego Boga, który nie istnieje. Boga, który byłby tylko sprawcą i gwarantem małego szczęścia ziarnka pszenicy na strychu. Nawet gdyby to szczęście było ze wszech miar zasłużone. Powtarzam, takiego Boga nie ma. To jest Bożek. To taki Bóg, którego istnieniu przeczy wielu współczesnych ateistów. Czy możemy powiedzieć, że się mylą? Więc jeśli ziarnko pszenicy będzie dalej ciągnąć swoje pienia, chwycę za pióro, aby napisać traktat o złudzeniach ludzi wierzących. Pewnego dnia ładują zboże na wóz i wyjeżdżają na pola. Jest to jeszcze piękniejsze i przyjemniejsze od strychu. I patrząc na błękitne niebo, słońce, kwiaty, drzewa, doliny i góry, ziarnko pszenicy z całego serca dziękuję Bogu. Panie, dziękuję Ci za to wszystko, takie piękne. Ma rację. Należy dziękować Bogu za rzeczy piękne tu na ziemi. Ale nadal pozostaje ziarnkiem pszenicy. Bóg, który sprawiłby, że ziarnko pszenicy ziarnkiem pszenicy by pozostało i pozwoliłby mu nadal bezpłodnie leżeć na strychu, taki Bóg nie istnieje. Przyjeżdżają na świeżo zaorane pole, wysypują ziarno na ziemię. Dreszcz, jak zimno. Wszystko jedno, w sumie jest to miłe, takie nowe uczucie. Ale oto zagrzebują ziarnko w ziemi. Nic już nie widzi, niczego nie słyszy. Czuje przenikającą je wilgoć. Ziarnko pszenicy, które poprzez nieuniknioną śmierć właśnie ulega przemianie i staje tym, czym stać się ma, czyli pięknym kłosem, żałuje strychu, gdzie rzeczywiście było bardzo szczęśliwe, jednakże małym ludzkim szczęściem. Wypowiada więc słowo, które powtarzają wokół nas miliony ludzi. Gdyby Bóg istniał, coś takiego zdarzyć by się nie mogło. Wielka szkoda, bo właśnie w tym momencie prawdziwy Bóg działa. Bóg, który przemienia, aby przenieść je ze stanu ziarnka pszenicy w stan pięknego kłosa. A jest to możliwe wyłącznie poprzez śmierć. Jedyny istniejący Bóg to ten, który sprawia, że się rozwijamy, że ze zwykłego ludzkiego stanu przechodzimy w stan człowieka przebóstwionego.
Tak wygląda historia nas wszystkich. Taki jest ludzki los. Nie ma wzrostu bez przemiany, nie ma przemiany bez śmierci i nowych narodzin. I zobaczcie, ta historia, zachęcam, może ktoś odnajdzie jakiś talent literacki, a może jakiś malarski. Zachęcam do wzięcia takiego konkursu, mini konkursu. Proszę się zgłaszać do mnie, jestem bardzo ciekawy. Ale ta historia pokazuje nam jedną bardzo ważną prawdę, że te święta paschalne, właśnie Pascha, to jest przejście. One cały czas dokonują się w naszym życiu. Zobaczcie, pierwszą Paschę jako ludzie przeszliśmy w momencie naszych narodzin, kiedy wyszliśmy z łona naszych matek. Można powiedzieć, jest to pierwsza Pascha. Do tej drugiej Paschy, czyli do momentu śmierci, przygotowujemy się całe życie. Mamy właśnie przez miłość, mamy dojrzewać do tego, żeby no właśnie zjednoczyć się z Bogiem, który jest miłością. I oczywiście całe nasze życie, zobaczcie, można powiedzieć, że jest utkane takimi małymi paschami. Każda decyzja, którą podejmujemy, każde umieranie dla swojego egoizmu jest taką paschą. Jest też włączeniem się no właśnie w tą paschę Jezusa Chrystusa. I zobaczcie, my boimy się śmierci, to jest naturalny lęk. Ale warto pomyśleć dzisiaj w perspektywie tej uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego, że wielokrotnie, wciąż na nowo coś musi w nas umrzeć, abyśmy mogli przejść w następny etap życia. Od niemowlęctwa do dzieciństwa, od dzieciństwa do dorastania i dalej ku dojrzałości. Gdy w jakimś momencie odmówimy uznania potrzeby umierania, nie będziemy w stanie rozwinąć się w prawdziwych ludzi. Będziemy martwi, dopóki wzbraniamy się przed śmiercią. Śmiercią jest odrywanie się od miejsc, osób, przyzwyczajeń. Jeśli nie zdobędziemy się na porzucenie naszych dotychczasowych nawyków, znajomości, przyjaźni, nigdy nie urzeczywistnimy naszego powołania.
I zobaczcie, całe nasze życie jest pewnego rodzaju umieraniem. Umieraniem dla egoizmu, umieraniem dla swoich jakichś wyobrażeń. I zobaczcie, w dzisiejszej Ewangelii mamy historię trójki osób. Maria Magdalena, bardzo często utożsamiana z prostytutką, ale nie ma na to dowodów. No ale Pan Jezus, jak mówi Pismo Święte, wyrzucił z niej 7 złych duchów, więc pewnie taka święta nie była. Mamy apostoła Piotra i mamy apostoła Jana. I spróbujmy przyjrzeć się poszczególnym tych historiom. Wszystkie te historie wydawały się, że w momencie śmierci Pana Jezusa one się zakończyły jakąś tragedią. Historie, które wydawały się skończone, a jednak mają swój ciąg dalszy. Popatrzmy najpierw na Marię. Szła do grobu wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno. Szuka utraconej miłości swego życia, wychodząc z ciemności nocy. Maria była kobietą, którą Jezus uwolnił spod władzy ciemności. W niedzielę o poranku jej serce jest pogrążone jeszcze w mroku, w mroku Wielkiego Piątku. Ona stała wiernie pod krzyżem, widziała jego konanie i śmierć. Teraz widzi odsunięty kamień od grobu. Ten sam kamień, który zamykał grób jej ukochanego nauczyciela. Kamień, który spoczął też na jej sercu. I światło nadziei z trudem przebija się przez mrok rozpaczy. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. To wołanie Marii Magdaleny odsłania stan ducha. Myśli, że Jezus jest gdzieś położony, czyli martwy. Prawda o zmartwychwstaniu jeszcze do niej nie dociera. I tak bywa i z naszą wiarą. Idziemy w ciemności w stronę światła, ale często wszystko tłumaczymy sobie po ludzku, nawet pusty grób. I nadzieja z trudem toruje sobie drogę przez nasze serca dotknięte traumą śmierci, choroby, jakiejś bolesnej straty. Nadzieja potrzebuje czasu, ale przyszłość należy do niej.
Historia Piotra, który nie był pod krzyżem, zdezerterował, zdradził, a potem płakał z żalu. Teraz idzie do grobu i niby biegną razem z Janem w tym samym kierunku, ale jednak jakoś osobno. Każdy, można powiedzieć, swoim tempem. Piotr idzie wolniej. I rzeczywiście inna była historia wiary Piotra, inna Jana. Przed grobem Jezusa Jan czeka na Piotra, pozwala, by on wszedł pierwszy, szanuje go i jego pierwszeństwo. Słowa ujrzał i uwierzył dotyczą Jana. Piotr widzi leżące płótna i chustę, ale w wierze wyprzedza go Jan, tak samo jak wyprzedził go w biegu do grobu. Dopiero w kolejnym zdaniu jest liczba mnoga. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma. Co to oznacza dla nas? Czasem ktoś nas wyprzedza w wierze. Nieraz potrzebna jest nam pomoc kogoś bardziej kochającego Jezusa, aby w naszym sercu przeskoczyła jakaś iskra wiary. Bywa, że czasami dzieci wierzą mocniej niż rodzice, że podwładni wyprzedzają wierze swoich przełożonych. I oczywiście tutaj naprawdę nie chodzi o jakąś rywalizację, o porównywanie się, ale przede wszystkim o wzajemną pomoc. Grób nas łączy. Wszyscy idziemy w stronę śmierci. I możemy zobaczyć teraz na przykładzie właśnie tej pandemii, która opanowała cały świat, ile jakichś takich gestów solidarności, gestów miłości przy okazji właśnie tego zła się wyzwoliło. I kolejna historia Jana. Uwierzył w zmartwychwstanie, nie widząc jeszcze żyjącego Pana. Uwierzył, można powiedzieć, najwcześniej. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że kluczem jest miłość. Miłość jest wielkim interpretatorem. Jest w stanie uchwycić prawdę, kiedy umysł pozostaje w niepewności. Ten Jan, który miał głowę opartą na sercu mistrza, najszybciej odczytuje znaki nadziei. Miłość poszerza poznanie. Miłość do Jezusa jest kluczem do nadziei wielkanocnej. Kto go kocha, ten mu wierzy, ten nie boi się grobu, także swojego.
I warto właśnie w tych bardzo trudnych dzisiaj dla nas czasów, dla nas wszystkich, jakby wziąć ten klucz miłości i w miłości i zaufaniu do Pana Boga jakby odczytywać te znaki. Na koniec chciałbym przytoczyć, i tutaj polecam, można znaleźć to kazanie na stronach Radia Maryja, kazanie ojca Raniero Cantalamessy z ostatniego Wielkiego Piątku. Na liturgii Wielkiego Piątku wygłosił w Watykanie. I chciałbym fragmencik tylko przytoczyć, bo on dużo światła nam rzuca na tę obecną sytuację. Mówi tak. Pandemia koronawirusa gwałtownie wyrwała nas z większego niebezpieczeństwa, na jakie narażeni są poszczególni ludzie i cała ludzkość, a mianowicie z iluzji wszechmocy. Mamy okazję, napisał znany żydowski rabin, obchodzić w tym roku szczególny eksodus paschalny, wyjście z wygnania sumienia. Wystarczył mały, bezkształtny element natury, wirus, aby przypomnieć nam, że jesteśmy śmiertelni, że potęga militarna i technologia nie wystarczają, aby nas zbawić. Człowiek żyjący w dostatku nie rozumie, mówi psalmista, równy jest bydlętom, które giną. Ileż prawdy w tych słowach. Ojciec Cantalamessa podaje bardzo ciekawy przykład. Gdy znany malarz James Turrell ozdabiał freskami katedrę świętego Pawła w Londynie, w pewnym momencie był tak zachwycony swoim malowidłem, że zrobił krok do tyłu, by zobaczyć je lepiej, nie zdając sobie sprawy, że może spaść z rusztowania. Jego pomocnik przerażony zrozumiał, że jeśli w tym momencie zawoła mistrza, tylko przyspieszy upadek. Nie zastanawiając się ani chwili, zanurzył pędzel w farbie i cisnął nim gwałtownie w sam środek fresku. Oszołomiony mistrz rzucił się do przodu. Jego dzieło uległo uszkodzeniu, ale on był ocalony. Dalej ojciec Cantalamessa tak tłumaczy. Tak niejednokrotnie czyni z nami Pan Bóg. Wywraca nasze projekty i burzy nasz spokój, aby ocalić nas od przepaści, której nie dostrzegamy. Ale nie dajmy się oszukać. To nie Pan Bóg za pomocą koronawirusa rzucił pędzlem we fresk naszej dumnej, technologicznej cywilizacji. Bóg sprzyja nam, a nie wirusowi.
Moje zamiary są pełne pokoju, a nie zguby, mówi do nas w Biblii. Ten, który pewnego dnia zapłakał z powodu śmierci Łazarza, płacze dzisiaj z powodu chłosty, która dotknęła ludzkość. Tak, Bóg cierpi, jak każdy ojciec i każda matka. Kiedy pewnego dnia to odkryjemy, zawstydzimy się z powodu wszystkich oskarżeń, jakie w życiu kierowaliśmy pod Jego adresem. Bóg uczestniczy w naszym cierpieniu, aby je przezwyciężyć. Bóg, będąc dobrym, najdoskonalszym, pisał święty Augustyn, nigdy nie pozwoliłby na to, aby w Jego dziełach istniało jakiekolwiek zło, chyba że, będąc wystarczająco potężnym i dobrym, byłby w stanie ze zła wyprowadzić dobro. I chciałbym, żebyśmy z taką nadzieją przeżywali te święta, że nie ma sytuacji, nie ma takiego grobu, z którego Pan Bóg nie mógłby nas wydostać, wyciągnąć. I to jest ta radość, to jest ta dobra nowina, którą przynosi nam to święto Zmartwychwstania Pańskiego. Nie ma takiego grobu, nie ma takiej beznadziei, nie ma takiej depresji, z której Pan Bóg nie mógłby nas wyzwolić. I to jest ta dobra nowina. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Amen.